Siemanko, siemanko, dzień dobry. Witam Was w sobotni poranek z trzeciego kilometra dzisiejszego treningu. Jestem na moście imienia Bronisława Malinowskiego w Grudziądzu i mam tutaj sobie takie oto widoki. Widoków chciałem wam pokazać więcej dzisiaj, ale niestety trochę zaspałem. A raczej bardziej to się guzdrałem przed wyjściem. Chciałem wstać koło szóstej, polecieć koło siódmej. I gdybym tak się ruszył, to pewnie most byście zobaczyli dzisiaj we mgle. No ale może jeszcze będzie okazja. Tam jeszcze mgła jest, a most już jest odsłonięty. Dzisiaj pobiegniemy sobie tam, żeby pokazać wam fajne widoczki, panoramę miasta mojego. Most w Grudziądzu to w ogóle jest bardzo długi most, bo to jest najdłuższy most drogowo-kolejowy w Polsce. Tak, ma tysiąc sto metrów, jedenaście sprzęseł, każde po sto metrów. Nie wiem, czy już minęliśmy, czy dopiero się zbliżam do miejsca, gdzie żywot swój zakończył w tragicznym wypadku nasz olimpijczyk Bronisław Malinowski. A póki jestem na moście, to najpierw jeszcze zobaczcie te widoki tam. Już z tej strony, jak fajnie widać, a może nie widać. Ja widzę, ciekawe czy kamera oddaje. Klimet, Klimek, Spichrza.
Woda, Wisła i ogromniasty most, który został wybudowany w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku. Został zburzony dwukrotnie. W trzydziestym dziewiątym i w czterdziestym piątym roku. Wiadomo, druga wojna światowa. Kurczę, chyba minąłem miejsce upamiętniające. Przepraszam was, ale już chyba je widzieliście na którymś z biegów moich. Chyba z Bronka pokazałem, ze środka ulicy. Teraz wam jeszcze tu pokażę, jak wygląda most od tej strony. Póki nikt nie jedzie. Tak, oto. O, tam jest miejsce, jeszcze nie dotarłem. Jadą auta, to zmykamy na chodnik, który de facto jest odśnieżany. I za mną jedzie ciągniczek, którego przed chwilą wam nagrałem. Także trzeba spieprzać, bo on jedzie szybciej niż ja biegnę. Zaczyna padać śnieg. Temperatura na plusie, bo pokazywało plus dwa. E, odczuwalna nie spojrzałem, ale faktycznie czuć, że jest powyżej zera, a ja dalej na moście. No tak jak wam mówiłem, kilometr ma most. Także jak przebiegnę za most, to już będę miał prawie cztery kilometry. Tu nadal jeszcze takie błoto, bo pan jedzie odśnieżarką, pewnie przejechał pierwszy albo drugi raz, ale tutaj to się mocno nogi ślizgają. Tam będzie ładniej i przyjemniej, myślę. Kurde, goni mnie pojazd. Niezidentyfikowany pojazd jeżdżący. O, ho, ho. Piękny ten most jest, bo nasz grudziądzki. No, teraz wam go jeszcze pokażę z tej strony. Od strony wjazdu do Grudziądza. Tutaj, o, tak. Do gminy Gra Dragacz wbiegamy. Czekaj, czekaj, ja tam nie chciałem. Tam chciałem pobiec. Tam. O kurzapiał, tu na pewno nie będzie odśnieżone. Jak ja mam tam teraz dotrzeć? Na wał. Chyba tędyk. Tu chyba tędyk powinienem. Ja pierdzielę, mam nadzieję, że tu nie ma jakiegoś kanału otwartego. I że Andrzej Gamon nie wpadnie. <laughs> Dobra, jeszcze mogę wam powiedzieć ciekawostkę, że tam, w tamtą stronę, tam, w tamtą stronę około siedem kilometrów jest most autostradowy, a tam, w tamtę stronę około trzydziestu czterech kilometrów jest most drogowy przebiegający nad Wisłą.
który prowadzi do miejscowości Kwidzyn. I tam właśnie, tamtym mostem dwudziestego drugiego kwietnia będę wbiegał, biegnąc z Gdańska z Michałem i tam będę wbiegał do Kwidzyna, mając już w nogach około osiemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu ośmiu kilometrów. Spojrzymy jeszcze na most z tej strony. Biegać się będzie bardzo ciężko, bo jest nieodśnieżony, no bo kto by odśnieżał wał, to nie? <laughs> Pogoda, za, po, pogoda zaskoczyła drogowców. Wszędzie, w całej Polsce. W ogóle słyszałem, że zamknięte są w Tatrach szlaki, ponieważ lawiny. Tam chyba nawet ktoś, kurczę, zginął. Znowu nieprzyjemna sytuacja. Nie, nie chcę, żeby ten odcinek był nieprzyjemny. Chcę, żeby był przyjemny. O, pokażę wam grudziądzkie spichrza w oddali. Tam. O, tam w oddali daleko góry Łosiowe. A Andrzej dzisiaj sobie wymyślił, że będzie biegł wałem. <laughs> Ja. Powyżej kostek śniegu. Ech, ciężko się biegnie, ale Andrzej da radę. Zaplanowane około dziesięć kilometrów, może piętnaście dzisiaj robię, żeby trochę te nogi zmęczyć w końcu. A tu jest nieprzyjemnie i przyjemnie zarazem. Zobaczcie, tylko moje ślady. A pobiegniemy tam. To jest dobry moment, żeby zaprosić Was do subskrybowania tego kanału. <laughs> Ha, ha, ha. Ja pierdzielę, ale leci z komina. A ja muszę tędy przebiec. Ja pierdzielę. Udało się. Przetrwałem. Przeżyłem. O ja cię. O, to też fajnie spichrza już widać. Przedzieram szlaki. Ja pierdzielę. Ale czad. Ubrałem najgorsze swoje buty. Już bardzo wysłużone. Niech się wysłużą jeszcze bardziej. O, o, tu było niebezpiecznie chwilę. Tu było niebezpiecznie, bo się noga zagięła. Ja to jestem jednak wariat. <laughs> A krety nie śpią? O cię. Jak on się tu wydostał? Ech, przez taką zmarzniętą ziemię. O, tam muszę zejść. Tam mi się podoba. Ja pierdzielę. Tam mi się podoba, tam. Pójdziemy zobaczyć, co tam jest.
Ja pierdzielę. Eee. Nie róbcie tego. <laughs> O. Tam widoki takie, jak wyszliśmy na wał, bo z tej strony zapomniałem wam pokazać. Lecimy, lecimy. Nie śpimy, nie śpimy. Tam oto jest tak pięknie. Też i tu. O. Tu stąd widać lepiej Klimka. Ale piękne widoki. Ja pierdzielę, jak się ciężko w ogóle biegnie. cztery i pół kilometra przebiegłem w trzydzieści dziewięć minut. Co, co prawda chwilę przed chwilą szedłem i nagrywałem dla was, ale no to i tak jest przerąbane. Ja pierdzielę, im dalej, tym ciężej. <laughs> Im dalej, tym ciężej. Tak się biega. <laughs> Wczoraj wchodziły alerty, że niby będzie rano wiało, ale nie wieje. Ludzie się na mnie przyglądali się mi o z tamtego auta. Co to za wariat. <laughs> Dopiero teraz jak zacząłem nagrywać, to zauważyłem, jak ludzie obserwują, jak ktoś coś robi. Teraz widzę nieraz później po nagraniu, oglądam nagranie, dogrywam, docinam, znaczy, ale słoneczko wyszło. Docinam i się okazuje, że ludzie się przyglądają bardzo mocno biegnącej osobie. Ciekawe, czy dlatego, że kamera, czy po prostu dlatego, że biegnie i sam do siebie gada. Jak tu pięknie teraz. No zobaczcie. Ja. No warto było. Oj, warto, warto. No ale przez to nie pokażę wam chyba za bardzo mego miasta z tej perspektywy. Kurczę. Ale teraz się zrobiła piękna zima. Ja pierdzielę. Ale piękna zima się zrobiła. A, tutaj, tutaj, tutaj. Tam. Jak tu jest pięknie. Jak tu jest pięknie.
Jak tu jest pięknie, to już chyba zostanie moim znakiem rozpoznawalnym. <laughs> Na każdym biegu gadam, jak tu jest pięknie. O, tam widać wieżę bazyliki, czy tam kościoła. Na klimku powiewa flaga miasta Grudziądza. Ja cię, tu też pięknie. Jesteśmy już w Michalu. Nie, tak, nie. <laughs> Wybiegliśmy z Michala, a jesteśmy w Dragaczu. Ale tu już ktoś był. I to wcale nie ja. Ktoś inny. Lecimy jego śladami, ale czekaj, czekaj. Te ślady prowadzą w tę stronę i kończą się tutaj. Czyżby ktoś poszedł tam? Może? Bo tak wygląda, że te ślady idą w przeciwną stronę niż ja biegnę. Wziąłem opaskę dzisiaj, żeby wrzucić na głowę kamerę, ale no jest tak pięknie, że wolę to pokazywać z ręki, żeby, aby na pewno nic nie ominąć. Tu jakie drzewo. Banot ostatnio właził na drzewo w Sudetach. Ale zapomniałem, jak to drzewo się nazywało. Naj, ponoć największe drzewa w Polsce. Ja pierdzielę. Tu jest śniegu normalnie powyżej niż kostki. A, bo tu jest ten w ogóle zjazd. Tędy można wjechać samochodem. Tutaj. Tam. I tam pojechać na widok. Na panoramę miasta Grudziądza, ale ja tam dzisiaj nie zbiegam. Może innym razem. Nie wiem, czy będą ładne widoki, to wolę to zrobić tak, jak tutaj pomału zaplanowałem. Kawałek zejdę, bo tam też rozlewisko, to wam pokażę. Ale nie chce mi się tam lecieć na dół. Wolę się pomęczyć. A w międzyczasie wskoczył piąty kilometr w czterdzieści sześć minut. No, tylko Andrzej, ty nie zjedź, nie, nie zjedź na dupie do tego bajorka, bo kto cię stamtąd wyciągnie? O, stąd będzie klimek widać fajnie, o. To chciałem właśnie bardzo mocno pokazać, bo ten klimek to mnie, jakby to powiedzieć, kręci. No fantastycznie wygląda z tej perspektywy, od tej strony. I zawisły, jak tu jest pięknie. Warto było.
Pokażę wam trochę widoków jeszcze, bo tu mi się podoba. To i wam powinno. Tu jakiś budynek, to tam ominiemy szybko. O, ale tu jest pięknie, zobaczcie. Te chmury jaki dają efekt. O, tędy też można gdzieś zejść. W stronę pól. A, bo w ogóle tutaj są pola uprawne też chyba. Tak kiedyś coś mi ktoś opowiadał. Muszę tu przywieźć w lato i pokazać, czy to faktycznie coś rośnie. Ale chyba tak, bo kiedyś widziałem, że ciągnik wjeżdżał gdzieś tutaj na wał. Nie wiem, czy w tym miejscu, czy tam, czy tam dalej, bo tam też jest teren widokowy fajny. I tam można, jakby się tam pobiegło dalej, około jeszcze trzech kilometrów, gdzie mi się dzisiaj nie chce biec, to tam widać właśnie fajnie e, e, panoramę w stronę Cytadeli Grudziądzkiej, bo Cytadela jest chyba tam. Tam chyba. Chyba gdzieś tam. Tam, gdzie zawsze biegamy, gdzie możecie oglądać odcinki z Andrzejem biegającym w kółko. O, jeszcze chwilę panoramy na, na Klimek. Jeszcze pobiegniemy tam kawałek dalej, do kilku zejść, żeby zobaczyć, czy będzie widać lepiej, czy będzie lepiej widać panoramę Grudziądza od tamtej strony. Spróbuję wam pokazać też, ile jest śniegu. Czy to fajnie widać. Tyle jest. Powyżej kostki, to to wyciągniemy nogę. Hmm. Do skarpetek. Tu trzeba dobiec do domu i zmierzyć. <laughs> Nie no, żartuję, nie będę mierzył. Yeah. O to chodziło właśnie. O to chodziło. To jest widok. Dobra. Zrobimy sobie foteczkę na Instagrama. Zapraszam na mojego Instagrama, bo jest bardzo niedoceniany. Na Facebooku dwadzieścia cztery tysiące obserwujących, a na Instagramie nawet nie ma tysiąca. Albo ja nie umiem w tej Instagramy, albo po prostu nie wiem. W oddali piękny Grudziądz, a ja się będę z wami żegnał. Do domu jakieś pięć kilometrów. Pewnie do domu będę biegł szybciej niż w tę stronę. W związku z tym nie będę biegł godziny. Było fajnie. O, jeszcze ostatni rzut na panoramę Grudziądza. Proszę bardzo. I to by było w tym odcinku na tyle. Andrzej biegł wałem po swoich ścieżkach wydeptanych. Lecimy w stronę mostu z powrotem i do domu. Także do widzenia i do następnego razu. Hej, pozdro, cześć. Zobacz mordo, jak ten Andrzej wygląda.
Zajebiście. Odcinek życia. Ja pierdolę. Ale mam ciężkie buty. Ale mam ciężkie buty teraz. Ja pierdzielę. Normalnie czuję jakby, jakby ważyły tonę. Tak ośnieżone mam. Już jestem na moście z powrotem i wracam do domu. Tam was zabiorę. Tam właśnie na tę górkę. Tam was zabiorę, obiecuję.